Dzisiaj wspominamy, jak Chrystus modlił się całą noc, zanim wybrał dwunastu apostołów spośród swoich wiernych. Ci, którzy nigdy nie przestaną być ludem Bożym, będą mieli misję w misji Kościoła ożywiać, zachęcać i podtrzymywać świętość wszystkich wiernych. Modlitwa dnia. Chciałbym skoncentrować naszą refleksję na pierwszych słowach dzisiejszej Ewangelii. W tym czasie Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Tego rodzaju wstępy mogą pozostać niezauważone w naszym codziennym czytaniu Ewangelii, ale w rzeczywistości mają one ogromne znaczenie. Konkretnie rzecz ujmując, dzisiaj wyraźnie mówi się nam, że wybór dwunastu apostołów, kluczowa decyzja o przyszłości Kościoła, był poprzedzony całonocną modlitwą Jezusa w samotności przed Bogiem, Jego Ojcem. Jak wyglądała modlitwa Pana? Z tego, co wyłania się z Jego życia, była to modlitwa pełna ufności w Ojca, całkowitego zawierzenia Jego woli. Szukam bowiem nie własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. Wyraźnego zjednoczenia z Jego dziełem zbawienia. Tylko dzięki tej głębokiej, długiej i nieustannej modlitwie, zawsze podtrzymywanej działaniem Ducha Świętego, który obecny już w momencie wcielenia, widocznie zstąpił na Jezusa w czasie Jego chrztu. Powiedzieliśmy, że tylko w ten sposób Pan mógł otrzymać siłę i światło niezbędne do kontynuowania Jego misji posłuszeństwa Ojcu, aby wypełnić dzieło zbawienia ludzi. Późniejszy wybór apostołów, o których sam Chrystus twierdzi, że powierzył im tę samą misję, którą otrzymał od Ojca, ukazuje nam, że rodzący się Kościół był owocem tej modlitwy Jezusa do Ojca w Duchu Świętym i że w związku z tym jest dziełem Trójcy Świętej. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Niech całe nasze życie chrześcijańskie jako uczniów Chrystusa będzie zawsze zanurzone i podtrzymywane przez modlitwę. Zostań z Bogiem.